No dzisiaj o tym znowu rozmawialiśmy. To jest rzeczywiście problem, który wraca, może nie w sezonie wyborczym, ale nie przed sezonem wyborczym, ale przed sezonem tym turystycznym, bo ona rzeczywiście ten problem się nawarstwia w tych w szczególności dwóch bardzo intensywnych miesiącach. Ja powiem tak, i to już naprawdę obiecuję, że osobiście będę rozmawiał z panem dyrektorem Pałką na ten temat, bo te wydarzenia, które rzeczywiście miały miejsce, jednak potwierdzają te obawy, które wcześniej już do mnie zgłaszano. Ja wówczas rozmawiałem z panią wicemarszałek Mieczkowską od spraw zdrowia. Okazuje się, że jest tam oczywiście problem jak zawsze w zakontraktowaniu tylko tej karetki, bo to nie jest tak, że jest jakiś problem fizycznie, że nie mamy karetki. Mamy akurat w naszym regionie chyba najsprawniej działającą wojewódzką stację pogotowia ratunkowego w Polsce, bo to jest jedyna tak nierozproszona jednostka. Mało które województwo ma taki scentralizowany, duży system, który ma jednocześnie całe centralne zarządzanie, tak nowoczesny sprzęt i tak wspaniałą kadrę. Ale tutaj niestety musimy pamiętać, że tak jak w całej ochronie zdrowia, z jednej strony robi się bardzo dużo i zmienia się bardzo wiele, ale z drugiej strony cały czas jest kwestia presji na wynik finansowy i kwestia możliwości kontraktowych, które są po stronie NFZ-u. Ale obiecuję i tutaj możecie mnie Państwo z tego rozliczyć, że osobiście poproszę pana dyrektora również o wyjaśnienia i przy następnej wizycie już odpowiem bardziej tak szczegółowo na to pytanie, jak to wygląda z perspektywy właśnie wojewódzkiej stacji.